No sobie kur... życzysz dzisiaj? Może frytki kur... ci postawię, co?
To takie coś, to się będzie chyba pamiętało do końca życia.
Ty patałachu, ty obsrańcu, ty pier...
To był ich tlen do życia. Oni tylko po prostu patrzyli, kiedy ja z domu wyjdę.
Żeby pana gnębić.
Żeby gnębić.
Chcesz ratować życie? To spier... Bo w tej chwili użyjesz tego. Dostajesz prosto w ryj.
To moment, który spowodował przełom w głośnej i niekończącej się od lat sprawie rodziny K. Cała trójka prześladowców została zatrzymana za grożenie przy użyciu broni panu Antoniemu i mieszkającej obok sąsiadce oraz jej dzieciom. W konsekwencji rodzina K trafiła do aresztu. Prokuratura Okręgowa w Rzeszowie właśnie sporządziła w tej sprawie akt oskarżenia.
Ustalono, że zachowania podejrzanych uniemożliwiały normalne funkcjonowanie ich sąsiadom. Podejrzani na przykład ustawiali urządzenia emitujące różnego rodzaju dźwięki reagujące na ruch w pobliżu ogrodzenia.
Wychodzę z domu, zaczyna wyć. I po prostu to jest tak na okrągło.
Ustawiali kamery i nagrywali pokrzywdzonego na jego prywatnej posesji. Przerzucali na teren posesji pokrzywdzonych odpady. Do arsenału ich bezprawnych działań należało również rozpędzanie i zatrzymywanie samochodu na, na wysokości budynku mieszkalnego pokrzywdzonego w porze nocnej. Ponadto podejrzani za pomocą broni pneumatycznej grozili pozbawieniem życia pokrzywdzonemu.
Zanim policja obezwładniła prześladowców, rodzina K straszyła bronią także mieszkającą obok pana Antoniego sąsiadkę i jej dzieci.
Wtedy naprawdę bardzo się bałam o dzieci. Miałam już w głowie różne wizje. Wtedy mój syn y, młodszy kąpał się w basenie. Bardzo się już bałam się, że miałam już wizję, że ma kulkę po prostu w głowie.
Czy rodzina K przyznała się do winy?
Cała trójka podejrzanych złożyła wyjaśnienia, natomiast one są sprzeczne z pozostałym zgromadzonym w sprawie materiałem dowodowym i uznaliśmy, iż stanowią ono przyjętą przez nich linię obrony.
Czyli oni się do winy de facto nie przyznają.
Nie.
Rodzina K od ponad roku przebywa w zakładzie karnym. W ramach śledztwa zostali oni poddani czterotygodniowej obserwacji psychiatryczno-sądowej oraz przebadani przez biegłych psychiatrów.
Z treści uzyskanych opinii wynika, iż podejrzana siedemdziesięciotrzyletnia Małgorzata K. w chwili zarzucanych jej czynów miała pełną zdolność do pokierowania swoim postępowaniem i rozpoznania znaczenia swoich czynów.
Kiedy miała broń w ręku i groziła sąsiadowi, że go zabije.
W tym momencie miała pełną zdolność rozpoznania znaczenia tego czynu, jak i pokierowania swoim postępowaniem.
Natomiast opinie co do dwojga pozostałych podejrzanych, czyli dzieci pani Małgorzaty K., biegli stwierdzili, iż z uwagi na ich chorobę psychiczną w chwili zarzucanych im czynów byli oni niepoczytalni.
Na tej podstawie siedemdziesięciotrzyletniej Małgorzacie K. prokuratura przedstawiła zarzut uporczywego nękania i kierowania gróźb karalnych, a wobec jej dzieci skierowała wniosek do sądu o umorzenie postępowania i umieszczenie ich w zamkniętym zakładzie psychiatrycznym.
Na razie jest akt oskarżenia, ale to mnie po prostu zdziwiło, że ci młodzi są po prostu niepoczytalni, a ta starsza pani jest poczytalna. A z mojej obserwacji kilkuletniej tutaj, to mi się wydaje, że tym wszystkim to kierowała ta starsza pani. I ona tu była całym bossem. I oni jako dzieci to wszystko robili pod dyktando, co ona powiedziała, oni to wszystko robili.
A przez ten rok w więzieniu jak sobie radzili, jak się zachowywali? Co pan wie?
Informowała nas prokuratura z Lublina, że ta starsza pani się tam dokuczała współwięźniarkom, że się źle zachowywała.
Matka.
Matka, pani doktor.
Czy ta historia kiedyś się skończy dla państwa i będzie jakiś szczęśliwy finał, że będziecie mieć spokój, czy pani już straciła nadzieję?
Szczerze mówiąc, czekając przez ten cały rok na akt oskarżenia, myśleliśmy, że to będzie koniec, że to się skończy, ale w tym momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że córka z synem są niepoczytalni, no do teraz znowu nie widzimy tego końca. No to jakby strach wraca i wszystko po prostu do głowy wraca, wszystkie zdarzenia. Po prostu się boimy, że to wszystko wróci. Nawet tutaj przyjeżdżając, czy mijając ich dom, nie da się tego w ogóle pozbyć z głowy, czy tam, no nie, nie można tak o tym zapomnieć po prostu.
Oni powinni odpowiedzieć za to, co robili, bo to trwa już szesnaście lat. To, co robią. Powinni odsiedzieć. Może akurat tak by się stało, żeby po prostu przemyśleli to wszystko. To jest właśnie najgorsze. Posiedzą w zakładzie psychiatrycznym ze dwa lata i wyjdą i wtedy są niepoczytalni i po prostu mogą się zacząć mścić tutaj na nas. No mogą mnie zabić i tego, co to im zależy.